Hejka, tu Wilower. Pokażę wam moje figurki Pokémon z McDonalda. jeden Jigglypuff, dwa Psyduck, trzy Vulpix, cztery Totodile, pięć, pięć Torchic. Muszę policzyć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć Eevee i siedem to, to i siedem no Togepi. No dosyć one są fajne. W Eevee od wujka, Togepi też od wujka, Togepi też od wujka, Psyduck też od wujka. No po prostu niektóre są od wujka. No od premiery ja wam zaraz pokażę, na czym one leżą. Na takich, o, takich piankach. No torciki Eevee spadali, przywrócali się to, dlatego pod nimi są karty Pokémon. Dosyć fajne. Dosyć idealne. Ale ja wam pokażę, których jeszcze nie miałam. Ech. No nie mam Squirtla, nie mam, mam Magikarpa, nie mam Pikachu, bo jest wyczerpany. Nie mam Miała, nie mam Piplupa. To znaczy mam Piplupa, ale nie z McDonalda. Też, też mam Snivy'ego, tylko że też nie z McDonalda i mi się jeszcze się zgubił. Nie mam Dedenne, jeszcze nie mam Fennekin. Hmm. I tak to wszystko. Pa.